Pamiętaj, że jeśli nie zaczniesz czegoś dzisiaj, to niestety jutro tego nie skończysz. I również pamiętaj właśnie, że gdy zaczniesz, to życie zawsze ci pomoże. I wiadomo, początki będą zawsze trudne, w sumie to nieważne kiedy, zawsze jest trudno, jeśli na przykład chcesz osiągnąć coś więcej. Ale pamiętaj, że właśnie każda próba czegoś cię nauczy, każda relacja jest oczywiście również ważna, każda relacja albo cię właśnie popchnie na na przykład złą drogę i się nauczysz, albo popchnie cię do góry, więc oczywiście to na plus, ale czegoś właśnie ważnego się nauczysz, jeśli wyciągniesz wnioski na przykład ze swoich błędów. I również właśnie pamiętaj, że w życiu o to chodzi, żeby właśnie nie uciekać w jakieś używki, nie uciekać w jakieś takie łatwe sposoby po prostu, aby zdobyć dopaminę, czyli na przykład social media. Zamiast tego właśnie możemy wykorzystać na przykład ten ból, ten strach po prostu na jakąś kreację. Możemy pisać, czytać i na przykład potem pisać, czy nagrywać, czy tak naprawdę po prostu możemy pracować nad jakimś biznesem, czy po prostu robić jakiś research, który na przykład nam się przyda, na przykład do jakichś projektów, czy cokolwiek. No zawsze po prostu wykorzystujmy tę złą energię, ten strach po prostu, aby się budować, a nie, że my po prostu ten strach tak jakby zabijamy. Więc naprawdę wykorzystuj to, co złe, aby się zbudować, aby coś zbudować i, i uwierz mi, że każda minuta, którą poświęcisz, każda praca, którą zrobisz, cokolwiek, co zrobisz dobrego w stronę kierunku rozwoju osobistego, zawsze się zwróci, więc pamiętaj, aby się nie poddawać i pamiętaj, że każdy dzień jest idealny na zmianę i pamiętaj, że właśnie jeśli chcesz coś skończyć jutro, musisz zacząć dzisiaj. Ja dziękuję za wysłuchanie, cześć.